Dzień dobry, nazywam się Sandra Osika i jestem specjalistą do spraw sprzedaży samochodów nowych i dzisiaj mam Państwu przyjemność zaprezentować nową Kia eSoul. Całkowicie elektryczny model marki Kia, na który tak długo czekaliśmy, już jest w naszym salonie w Szczecinie. Koniec z szukaniem stacji benzynowych, wymianami oleju, głośnymi silnikami i emisją dwutlenku węgla. W zamian Kia eSoul oferuje długozasięgowe podróże, proste ładowanie, natychmiastowe przyspieszenie i nowoczesną technologię. W Kia eSoul mm, akumulator o mocy sześćdziesięciu czterech kilowatogodzin pozwala nam na jednym ładowaniu przejechać do czterystu pięćdziesięciu dwóch kilometrów.